Yo, yo, słuchajcie. To, co trzymam w dłoni, to są Penny piątki. Nike odświeżyło serię. Penny, jak wiadomo, już nie gra. Długo też nie pograł. Bardzo fajny zawodnik, bardzo go lubię. Bardzo lubię jego buty. No i stworzyli sobie Penny piątki już po takim długim czasie. Można powiedzieć, że to jest powiew lat 90. w 2013 roku. Co one skrywają? Już mówię. Wygląd zewnętrzny. Mamy 2013 rok, a i tak jak się spojrzy na te buty, widzimy, że to jest nawiązanie do lat 90. Cała bryła tego buta z tymi falami daje mi odczucie, że faktycznie to są Penny. Nie jestem w stanie opisać słowami tego, co jest w nich tak charakterystyczne, że jesteśmy w stanie poznać, że to są buty tego zawodnika. Jeżeli chodzi o materiały użyte, mamy tutaj sobie skórę, która jest sztuczną skórą, oczywiście nienaturalną, ponieważ nikt już takich nie używa. Chyba że kupuje buty do garnituru z dinozaura albo z węża. W każdym razie mamy tutaj bardzo przewiewną siateczkę. Jest jej dużo, jest to połączenie takich dwóch technologii. Fajne jest to, że to są różne kolory, tak? Że nie mamy tutaj jednolitego koloru, tylko tu mamy ciemniejszy, taki różowy, lekko, nawet nie wiem, jestem facetem, znam 32 kolory, a pomarańcza dla mnie to owoc. Plus mamy tutaj bardzo cienką siatkę, plus tutaj widać troszeczkę technologii fiuzowatych. Czyli bardzo fajne połączenie dwóch, trzech dekad, tak? Lata 90., 2000 i 2013, to są trzy dekady. Moi drodzy, tyle jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny, jak sprawuje się podeszwa. A, właśnie! Jest bardzo dużo emblematów, tak? Mamy klasyczne logo Pennego, mamy tutaj tekścik jakiś napisany, logo Pennego na języku. Tak więc na pewno się nie pomylimy, że to nie jest but Pennego. Ale przejdźmy już do tej podeszwy. Moi drodzy, podeszwa jest specyficzna. Mianowicie mamy bardzo głębokie wcięcie, co świadczy o tym, jak wysoko jesteśmy trzymani nad podeszwą, tak? Mamy bardzo wysokie wcięcie, mamy tutaj płytkę kevlarową, która sprawia, że ten but trzyma się sztywno, że on się nie gnie itp. itd. Jeżeli chodzi o bieżnik, mamy jodełkę, tylko że ona jest taka lekko zaokrąglona. Jeżeli chodzi o systemy, pod piętę nam włożono Air Max 180, jest on przyciemnioną szybką na tak zwanego kozaka ze wsi, mianowicie przyciemnione szyby w BMW. Ktoś, kto tak rzuci na nie raz okiem, stwierdzi, że tu nie ma tej poduszki. Tak, ona jest, to jest Air Max 180. Elegancko możemy sobie ucisnąć. Z przodu jest użyta jakaś pianka. Nie ma żadnego emblematu, ciężko jest znaleźć informację, co to jest za pianka, ale nie jest jakoś tak, kurczę, że w ogóle nie wiadomo, co to jest. Jest miękko, jest sympatycznie. Specyficzną rzeczą, jak się je zakłada, ja miałem wrażenie, że podeszwa jest węższa od reszty buta.
Lata 90. możliwe. Ja miałem takie odczucie, jako fanatyk tego, żeby kostka była jak najbardziej zabezpieczona, żeby czuć się stabilnie w bucie. Czułem się tak specyficznie, nie mogę powiedzieć, że czułem się jakoś mega bezpiecznie, ale patrząc na ten but nie widzimy tego, żeby ten but był węższy faktycznie na dole, więc to jest widocznie moje jakieś tutaj relatywne odczucie. Jeżeli chodzi o bieżnik, jest elegancki, guma jest cienka, jest miękka, więc trzymać będzie na pewno na każdej sali. Część zewnętrzna tutaj jest płytsza troszeczkę, mam wrażenie, od tej części zewnętrznej. Tyle o podeszwie, tyle o systemach. Przejdźmy do tego, jak stopa w bucie chodzi. Moi drodzy, zastosowano coś, jeżeli chodzi o w ogóle ten but, czego już dawno nie stosuję, skarpetkę. Skarpetka w środku jest oddzielna, wkładamy, ona wychodzi tutaj aż od Achillesa do mojego ulubionego trzymadła na but. Przebiega pod kostką, jest przyczepiona na stałe i cała nasza stopa jest w skarpecie, tak? Jeżeli chodzi o dopasowanie, jest dopasowana odpowiednio do rozmiaru, true to size. Jeżeli mamy dziesiątki, bierzmy dziesiątki, mamy 45, bierzmy 45, nie musimy zawyżej zaniżać. Cała tutaj ta konstrukcja sprawia, że stabilizator też nam powinien wejść, przy czym wtedy brałbym pół rozmiaru większe, wiadomo, na nodze bez staba się mocniej ściśnie, a na nodze ze stabilizatorem będzie więcej miejsca. Jest to wykonalne, jest to jak najbardziej nie będzie przeszkadzać. Nie ma żadnych tutaj na sznurówkach trzymadeł gdzieś w środku, żeby trzymać tą konstrukcję buta. Nie przeszkadza to, jak najbardziej jest ok. Tak więc, moi drodzy, podsumowując ten but, lata 90. w 2013 roku. Pomimo tego, że mamy ten but skrojony na nowoczesność, mamy też klasykę, mamy też świeżość z lat 90., mamy świeżość 2013, idealne połączenie lat 90. z latami 2013 dekady, tak? Tych butów wyszło niewiele na świecie, nie są one jakoś tak wszędzie powszechne, że znajdziemy je w każdym sklepie, więc dla każdego zawodnika, który chciałby mieć coś niezwykłego, coś specyficznego, coś wyjątkowego, będzie to nie lada gratka. Wszystkie systemy są zrobione tak, że but nadaje się do gry w 2013, nadaje się do niej dobrze, ponieważ śmigał w tym sezonie, który już się dla niego zakończył, Deron Williams, a na pewno by nie śmigał w czymś kiepskim. Tak jak mówię, z tyłu Air Max 180, z przodu prawdopodobnie Cushlon. Bardzo fajny but, bardzo lekki but, limitowana edycja. Jest ich mało, jesteś koneserem, powijaj. Jesteś fanem Pennego, powijaj. Lubisz buty z lat 90. i chcesz w nich grać, powijaj. To wszystko dla Was. Skoczny Bob, recenzje Kicks and Hoops 2013, yo!